Jeśli coś ucięło, to przepraszam, bo tutaj mi nie wyszło trochę. Poza tym mam jeszcze coś takiego w głowie, że na YouTubie dziesięć minut tylko można nagrywać. Nie wiem jak jest teraz, ale chuj z tym, jedziemy dalej. Tak jak mówię, nie piłem alkoholu, wszystko było spoko. I hmm, jeśli chodzi o to, to, to no nie było tak fajnie, jakby się wydawało, tak? Było jednak chujowo. Kiedy się przeprowadziłem, jak już powiedziałem, towarzystwo w wakacje jeszcze było spoko, wszystko było spoko. Kiedy poszedłem do pierwszej gimnazjum, nowi ludzie, nowe twarze, siemasz, siemasz, tak? Eee, znalazły się tak zwani mm, debile, parapety, mm, którzy zaczęli na mnie najeżdżać grupowo, po pięć osób, po dziesięć osób, z tym sobie nie radziłem. Zacząłem mieć pierwsze, e, zacząłem mieć pierwsze e, tak jakby mm, obawy, e, że no jednak ta grupa ludzi zaczęła na mnie najeżdżać. Ta grupa ludzi, która się w wakacje ze mną kolegowała i która e, była spoko. Akurat ta grupa ludzi, wiecie, dwie osoby się ze mną kolegują i kiedy dochodzi do nich pięciu, e, oni się poznają i nagle jest najazd na mnie, nie? Nagle moi koledzy pseudo, którzy okazywali się w wakacje kolegami, nagle na mnie najechali. Więc yy, no, byłem troszkę taki całą tą sytuacją wręcz no, zaszokowany, zmartwiony. Wszystko co takie, wiecie, najgorsze. Nie dość tego, jeszcze w domu miałem e, hardcore, ponieważ e, zdarzały się różne sytuacje, które mnie dobijały. Płacz, nerwy, rozbite talerze, porwane ciuchy, e, no walki, wiecie, no po prostu jeden, jedna wielka... Mm, jedna wielka, jeden wielki burdel, można tak powiedzieć, tylko wszystko było fajnie rano, bo rodzice rano byli super, czyli tak zwani od ósmej do godziny tam załóżmy piętnastej, no godziny trzynastej, nie, od ósmej do godziny mm, załóżmy do godziny załóżmy drugiej, było fajnie, ale już od drugiej zaczynał się alkohol i jednak już tak jakby rodziców nie miałem mm, od godziny piętnastej i tak praktycznie <laughs> przeżyłem cały swój okres czasu. Cały swoje, całe swoje życie przeżyłem w takim czymś, w takiej rozterce.
I całe swoje życie, można powiedzieć, właśnie w strachu, w płaczu, w nerwach przeżyłem. Nie mam lat dużo, ale to, co mnie nauczyło życie i to, co mnie nauczyło społeczeństwo, bo społeczeństwo mnie strasznie zniszczyło też, nikt mnie nie rozumiał. W drugiej klasie mm, gimnazjum zacząłem więcej rozumieć, więcej pojmować tego wszystkiego, już byłem stary, można tak powiedzieć, i nie chciałem tykać się alkoholu. Towarzystwo dres y, przez dom, przez alkohol, przez siostrę nie, zupełnie mnie nie interesowało i stawałem praktycznie, zacząłem się kolegować z ludźmi słabszymi, czyli z ludźmi takimi, którzy potrzebują jeszcze większej pomocy ode mnie, mm, którzy też byli najeżdżani i ja jeszcze bardziej przez to byłem najeżdżany, ponieważ padały do mnie teksty, z kim ty się kurwa zadajesz, z jakimiś ciotami, szmatami, a ja po prostu nie chciałem się zadawać z tymi kozakami, bo dla mnie to zaczęło przybierać formę, wiecie, w domu zostałem wychowany, że alkohol jest B i tacy ludzie po prostu powinni zostać spaleni, bo odraz, odraza, od, odraza po prostu tego alkoholu, która, która była w moim domu, stała się wręcz po prostu, no, może mogę to powiedzieć, yy, kurwa, no, no czymś, czymś strasznym, tak? I dzięki temu, że, znaczy z jednej strony to jest dobre, a z drugiej właśnie źle, złe, bo z jednej strony miałem zjebane dzieciństwo i wypłakałem się chyba tyle, co sama Maria Panna, yy, a z drugiej strony to mnie właśnie nauczyło tej pokory i w tym momencie, mając swój wiek, nie jestem dresem, nie jestem człowiekiem praktycznie z dwudziestego pierwszego wieku, który by imprezował, chlał i wiecie, i, i, i gdzieś tam mm, to wszystko kurwa gdzieś tam jebał w dupę. Na obecną chwilę mam nerwicę, ale to zaraz do tego wrócę, to wszystko wrócę do tego, to jest... Yy, yy, to już do wszystkiego wrócę. Tak jak mówię, gimnazjum, yy, czas, gdzie w drugiej, trzeciej gimnazjum byłem najbardziej dojeżdżany przez ludzi. Yy, I byłem traktowany jak szmata, wiecie, stawali grupą i no traktowali mnie w sposób, yy, e, wiecie, taki, taki no dość kurwa, mówię wam, jak staję, wiecie, no jak staję przed wami dziesięciu ludzi i mówi, jadą po tobie albo w kółeczku cię popychają, tak, no to nie jest ci przyjemnie, nie? I tak było praktycznie co, co drugi, trzeci dzień w szkole. Ja po prostu się bałem chodzić do szkoły, bo ja już miałem dość tego wszystkiego, bo tak, w szkole przejebane, w domu przejebane, no kurwa, wziąć nóż i się powiesić, tak? Jednak wytrzymałem, wziąć nóż, wziąć linę i się powiesić, kurwa, ale wytrzymałem to wszystko i teraz jakoś <sighs> nadal mam to samo, nadal mam to samo. Nadal żyję w alkoholu, to się chyba już do śmierci moich rodziców nie skończy.
Eee, w trzeciej gimnazjum byłem najbardziej dojeżdżany. Mm. Nie uczyłem się przez życiu. Jestem głupi. Nie uczyłem się. Dlatego, bo moim obecnym zdaniem ktoś powie, dlaczego się nie uczyłeś, a pierdolisz. Nie. W domu jak ma się przejebane, to bardzo ciężko jest się uczyć. Ma się wszystko w dupie, wiecie, ma się takiego doła. Jedynymi kumplami, jakich miałem praktycznie takich porządnych, fajnych kumpli, bo ci kurwa słabiacze, to też, wiecie, dwulicowe kurwy, bo tu pomagasz jednemu ziomkowi, a on ma cię w dupie i jeszcze, wiesz, uważa, że ten... Ee, no... Chuj im wszystkim w dupę, tak wam powiem szczerze, bo pomogłem naprawdę kilku, a żaden z nich nigdy mi nie podziękował za to. A chuj tam, dałem to z siebie i pierdolę, ale trzecia gimnazjum była naj-, taka właśnie druga, trzecia była najgorszym moim etapem. Eee, dlaczego w ogóle nie miałem też tych kolegów normalniejszych, takich, tych takich, którzy też by wychodzili z nimi na dwór? Do pewnego, do, do pewnego stopnia miałem, jeszcze w pierwszej gimnazjum było, tak jak mówię, druga, trzecia gimnazjum już byłem, tak jakby już nie mogłem wychodzić na przykład po piętnastej w domu, bo musiałem pilnować rodziców, nie? I wyobraźcie sobie chłopaka czternaście lat, tak, który już tam piętnaście lat, który praktycznie od godziny piętnastej jest sam. Załóżmy, przychodzi ze szkoły i jest sam, no kurwa, tak jakbym żył sam, nie? O piętnaście lat i bym żył sam, tak? Bo co, rodzice placki najebani leżą na łóżku, a ty co? A ty musisz dopilnować, żeby gaz był wyłączony, bo zdarzały się sytuacje, że na przykład matka zostawiała gaz włączony na, wiesz, i ulatniał się i no... Było, kurwa, trochę tych takich sytuacji, które, które ja jeszcze jednego zapalę, bo przepraszam, ale jeszcze jednego zapalę, bo po, dawno rzuciłem palenie, ale wiecie, i <laughs> to, co przeszedłem w swoim życiu, na pewno nie każdy tak miał. Więc yy, nikt nie potrafi zrozumieć, jak to jest. Jeśli ktoś powie ci, że potrafi cię zrozumieć, yy, a nigdy tak nie miał, to nie potrafi. Za chuja nie potrafi cię zrozumieć, bo on nie wie, jaki to jest ból nie mieć rodziców w domu. Nie mieć, mieć dziewięć, mieć kurwa dziewięć lat, nie, mieć jedenaście lat i uciekać z domu. Nie wie to, jak to jest.